Pani Marszałek, Szanowni Państwo, gdzie jest minister finansów? Bo chciałem mu spojrzeć w oczy. Bał się przyjść do nas, pakuje się, przygotowuje się do dymisji, bo on odpowiada za ten resort, a polska gospodarka choruje, polskie finanse chorują. Przez dwanaście miesięcy rozwaliliście wszystko, panie ministrze. dwanaście miesięcy temu rentowność obligacji polskich była na zupełnie innym poziomie. Ona jest wskaźnikiem obrazującym sytuację w polskiej gospodarce, a dzisiaj prawie sześć procent. Pana koleżanka zapytała, ile będziemy płacili za dług. Ja odpowiem na to pytanie: pięć miliardów miesięcznie. Skąd pan weźmie te pieniądze? Będzie pan musiał pożyczać na rynkach, będzie pan nas uzależniał. Ci młodzi ludzie będą płacili w następnych latach za to, co wy dzisiaj robicie. Patrzę na to, co się dzieje z giełdą, bo to jest wskaźnik wyprzedzający. Orlen, ktoś powiedział, dwadzieścia procent spadku w ciągu dwunastu miesięcy. Chciałem powiedzieć, że prowadzicie nas na ścianę, jak chcecie zrobić z Polski Grecję, ale Grecja ma dwa razy niższą rentowność obligacji niż Polska. Tak się składa. Na koniec powiem tak. Mieliście być specjalistami, ekspertami, a jesteście zwykłymi nieudacznikami.
Dziękuję bardzo. I